Alina, a jakbyś mogła mi powiedzieć z Twojej perspektywy, jakie kompetencje są najistotniejsze dla ludzi, którzy zaczynają w branży? Jakbyś miała teraz tak stanąć z boku i dla swoich młodszych kolegów powiedzieć, co byłoby najistotniejsze dla nich, żeby zacząć pracę w branży, to co by to było?
Mhm. Na pierwszym miejscu to nie wiem w sumie, co mogę dać, bo uważam, że człowiek powinien być szybki, że tak powiem ogarnięty, bo mamy tak dużo jakby różnych rzeczy w pracy.
Okej.
Nie robimy tego samego cały czas, tylko cały czas coś się zmienia, tak jak na przykład w moim przypadku, nie wiem, dochodzą jakieś nowe szkolenia, nowe firmy, yy, gdzie trzeba zrobić te szkolenia.
Mhm.
No i ogólnie człowiek w branży yy, wiatrowej musi być taki po prostu szybki, ogarnięty i rozumieć, jakby też mieć taką, być odpowiedzialnym, bo jak na przykład ze strony techników, jak człowiek będzie nieodpowiedzialny, to może narobić bardzo dużo kłopotów na instalacji czy na serwisie turbiny wiatrowej.
Mhm.
No i na pewno taka osoba musi być bardzo y, otwarta, komunikatywna, żeby zdobywać jakieś nowe relacje z innymi ludźmi, poznawać jakichś innych nowych ludzi, bo to też jest bardzo istotne, y, żeby mieć dużo znajomości, bo później to też się przydaje, y, takie znajomości, więc komunikatywność to jest też jedna z takich ważnych cech, którą musi posiadać.
Mhm. Mhm. Mhm.